Yo, yo, dzisiaj chcę wam pokazać moda o nazwie FNAF Decoration. Miłego oglądania. Ok. To są twórcy moda. Tutaj macie ich chyba imiona albo niki. Nie wiem. Tutaj macie animatroniki. Zaraz wam wszystko powiem, co i jak, ale najpierw muszę wam kilka rzeczy pokazać, co i jak. O, to jest na przykład głośnik. Tak, muszę sobie głośnić muzykę. Jest, jest, jest muzyka, dobra. I patrzcie, w niego się klika i
Hello, everybody. You ready to have a good time? I know I am.
Jezus, dobra. O, Kacper. Dobra. Jezus, Maria, za głośno, za głośno. Dobra. O Jezu, dobra. Za tą ścianą to nie wiem, co tam jest, ale okej, nie będę sprawdzać, nie będę psuć mapy. Tutaj mamy duszę. A w ogóle coś zapomniałem właśnie wam pokazać z animatronikami. Patrzcie, jak klikniecie Shift, znaczy jak kucniecie. O Boże, nie tak! Gdzie to było? Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Nie to. O, tutaj jest, dobra. O, i patrzcie, mogę zmienić mu pozę. Bo to działa jak armor stand, no. Czyli ten stojak na zbroję. No, na przykład może być taki. Albo może być w pozie siedzącej. No.
Cicho tam! Dobra. Jeszcze jest taki specjalny przedmiot. Raczej kilka przedmiotów, ale ja wam to później pokażę. Nie, to nie. Są właśnie też instrumenty typu gitary są. A to, jak użycie właśnie na tych animatroników, to patrzcie, co się stanie. O, widzicie? Zmieniają wygląd. O Boże, Jezus Maria! Dobra, nie będę go stawiać, po prostu wam pokażę. O, widzicie? Jeszcze jestem Freddy, coś... Boże, nie chce się. Nieważne. Tutaj mamy Foxy'ego i ma śmieszny taniec. Patrzcie na to. Patrzcie, jak dziwnie wygląda. To nierealistyczny taniec. No dobra, dalej. Tutaj macie Fredbeara i Spring Bonniego. No, niech sobie gra. O, a tutaj są pluszaki. Jak napnie się kliknie, to... Widzicie? A w ogóle miałem wam pokazać, co ten klucz robi. On może zmieniać bloki. No. Dalej, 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 dalej. Nagrywam tego moda, bo żaden polski youtuber tego nie nagrał. Bo są zajęci jakimś pobijaniem rekordów. A Jezus Maria. No, też są z FNAF 2. Mogę wam pokazać, jak ładnie można pizzerię zrobić w tej grze. Tutaj na przykład. I z tego, co ja wiem, tego... Jezus Maria, zawału dostałem, ale zaraz. Później się przekonacie, o co tam chodzi i czemu był ten krzyk. No. I patrzcie, pizzeria niczym z filmu.
Idealnie. Ładnie tutaj. Taki plakat fajny. O, te kamery jeszcze, ale to na tym świecie coś nie działają. Będę musiał na innym. No i patrzcie. W nocy się ruszają, a jak ustawię dzień, to patrzcie, co się dzieje. Wracają na miejsca. No. I śpiewają. I to nie jest tak, że oni po prostu sobie chodzą i nic nie robią. W porównaniu do innych modów, gdzie te animatroniki naprawdę mogą być zepsute. Nawet wam pokażę, że one naprawdę działają. Przetrwanie. No już się przekonaliście. Dobra, co jeszcze takiego wartościowego wam mogę pokazać? A, że właśnie też Pizzeria ma też swoje fanowskie, że ten mod ma też swoje fanowskie animatroniki stworzone przez twórców. Są to Jumper, Timer, dalej mamy Irkat, coś tam. Dalej mamy Crucis, Cyrus. No. I gdzieś tutaj je postawimy. O, na przykład tutaj postawimy pierwszego. Ładnie wygląda, naprawdę. I patrzcie, ta iluzja, no, one mają taką iluzję, że jakby one by się na nas patrzyły. Ich oczy świecą w ciemności, naprawdę. Tutaj jak na przykład zgaszę światło. I tutaj. To patrzcie, oko Foxy'ego świeci.
Pójdę gdzieś na otwarty teren. O, tutaj. Tutaj będzie najlepiej. No, gdzieś tutaj powinien być dom Williama. Tutaj ten teamer. Tu ten Irkat. Tutaj ten Jumper. No. Dalej mamy... Co dalej mamy? Dobra, bo ja tutaj przygotowałem mapę, a bardziej wam pokazuję. Wydaje mi się, że coś jeszcze tutaj przełożyłem, co jest takiego unikatowego dla tego moda. A, maska działa! Patrzcie na to. Co jeszcze? A, można się też przebrać za niektóre animatroniki. Sami spójrzcie. Na przykład mogę być Foxy. Jest też przebranie nocnego stróża. No, fajnie. Różne światła i tak dalej. Miotła. Pewnie się zastanawiam, czemu nie mam kupionego Minecrafta. Mam kupiony, tylko jest na komputerze, a komputer ma no trochę słaby dysk. No, to więc jakbym nagrał jakieś wideo, to raczej tam byście wiele tam nie zrozumieli, bo by zacinało i tak dalej, OBS i te sprawy, no. Gdzieś tu powinien być dom William. Gdzie on jest? William, chodź. William, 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 hej. William, William, hej. William, William, hej. William, William, hej. O, tutaj powinien być. To jest dom Williama. O. To. Też zapraszam na kanał twórcy moda, bo naprawdę świetną mapę zrobił. Bo naprawdę świetnego moda zrobił. Należy mu się wielkie wsparcie. Tutaj mamy Williama, patrzcie. Wygląda jak z minigierek, ale trochę inny. On ma teraz ubranie takie. No, to więc fajnie. Widać, że twórca moda zrobił tutaj niespodziewaną i niesłychaną robotę.
Patrzcie na to, na przykład tutaj jest pokój tego małego, gdzie się bronił przed animatronikami. Dalej mamy... O, i patrzcie na to. Ten pstryczek działa tak, że można tutaj zgasić światło tym pstryczkiem. Normalnie jak w prawdziwym życiu. Tutaj mamy Plushtrapa. No, mały słodziak, ty normalnie. Dobra, dalej mamy takie o. Nic takiego nadzwyczajnego. No i tutaj są te fanowskie animatroniki. A, zapomniałem jeszcze o tym Bonnie. Połączeniem Freddy'ego i Foxy'ego i Bonniego, no. On też jest takim fanowskim. Co uważam na plus. Tutaj właśnie są takie dekoracje po prostu. No. Fajna mapa, fajny mod. Dobra, za niedługo będę się żegnać, tylko tak się zastanawiam, czy coś jeszcze bym mógł pokazać. To jest auto Williana, są drzwi. Dobra, dalej nie będę. A, jeszcze to, dobra, popatrzcie. Są takie rodzaje animatroników, które w nocy się ruszają, a w dzień nie. I one mają takie specjalne podstawki, żeby mogły właśnie wiedzieć, gdzie one muszą się zatrzymać. No. No i tutaj na przykład... Jezu, ja normalnie zawału dostanę. Dobra. I żeby właśnie się pozbyć tych podstawek, to wystarczy po prostu wziąć taki blok i usunąć. A tą Chikę to po prostu zabić jak normalnego moba.
A, jeszcze jest takie coś, że na przykład jak jakiegoś animatronika ustawicie źle, to możecie go przestawić. Zaraz tylko znajdę jakiegoś. No, na przykład tego. Go. Znaczy, po prostu nie. Boże, nie tak.